I ósma trzydzieści sześć. Proszę Państwa, w studiu Agaton Koziński. Dzień dobry.
Potwierdzam, jestem w studiu. Dzień dobry.
Jan Rojewski, Angora.
Dzień dobry Państwu.
On nie potwierdził, proszę zwrócić uwagę.
E, potwierdził.
Potwierdzam, jestem w studiu.
Potwierdzam, jestem w studiu. Widać, panów, panów widać również w internecie, przypominam. Nie widać Marcina Piaseckiego, czy już jest obecny? Halo?
Dzień dobry, jestem, jestem. Rzeczywiście, ja nie jestem w studiu.
Też potwierdzamy, że go nie ma.
E, no dobrze, panowie, e, chciałbym, żebyśmy porozmawiali o tym, jak przyspieszyła kampania wyborcza. No, o czymś takim chyba na pewno możemy powiedzieć. E, już nie jest taka obojętna, leniwa, już czuć w niej jakieś emocje. Wszystko to spadek po końskich, po innych debatach. Kolejna debata Super Expressu dzisiaj przed nami. No ale chciałbym, żebyśmy wątek złapali na podstawie tego, co wczoraj wydarzyło się w Łodzi. Konwencja Karola Nawrockiego, na której wystąpienie ma prezydent Andrzej Duda, który ileś miesięcy wcześniej mówi, że on nie będzie popierał żadnego z kandydatów, bo on jako prezydent nie jest od tego. No jednak się decyduje na to i wypowiada mnóstwo bardzo przykrych słów pod adresem rządu. No niby też nic zaskakującego, no ale jednak jest to jakaś decyzja polityczna odchodzącego prezydenta, którą można w różny sposób komentować. Od Agatona zacznijmy. Agaton Koziński.
Znaczy, no, dwie kwestie tutaj się nakładają. No, po pierwsze, czy istnieje coś takiego jak partia prezydencka, czy przynajmniej kandydat prezydencki? No, prezydent Andrzej Duda zbudował sobie silną pozycję na scenie politycznej, zdobył dziesięć i pół miliona głosów w dwa tysiące dwudziestym roku. Zbudował sobie bardzo dobre relacje ze Stanami Zjednoczonymi, co ważne, bez względu na to, z jakiego obozu wywodzi się prezydent amerykański, miał z Amerykanami dobre albo bardzo dobre relacje. Także jest to kapitał, który mógł przekazać komuś. Pojawiały się spekulacje właśnie, czy nie pojawi się kandydat prezydencki, osoba namaszczona przez Andrzeja Dudę w tych wyborach, tam spekulowano o nazwiskach z jego kancelarii, jakichś tam osobach współpracujących, byłych emerytowanych wojskowych. Typów było kilka, ostatecznie to się nie ziściło, Andrzej Duda był obok tej kampanii. Poruszenie wywołało jego zdjęcie ze Sławomirem Mentzenem, gdy się spotkali w Pałacu Prezydenckim. Wtedy jeszcze nie było wiadomo, że to jest początek cyklu spotkań z kandydatami na prezydenta. Wydawało się, że prezydent może rzeczywiście zaczyna łowić w innym, na innych polach łowiskowych niż myśleliśmy, że będzie łowił, no ale wczoraj się potwierdziło, że ani kandydata prezydenckiego nie będzie, w sensie jako autonomicznej jednostki, ani łowienia na innych łowiskach też jest absolutnie wykluczone. Andrzej Duda jest wierny środowisku, z którego się wywodzi politycznie, jest wierny środowisku, z którego, którego namaściło na prezydenturę i które umożliwiło mu reelekcję w dwa tysiące dwudziestym roku bez kampanii PiSu ówczesnej.
Jarosława Kaczyńskiego powtarzającego Duda nam się udał, tej reelekcji by nie było. No i teraz spłaca jakby ten, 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 ten swój dług. Nie sądzę, żeby to miało jakieś większe przełożenie, chociaż nie można też tego lekceważyć. Jednak Andrzej Duda miał regularnie wyższe poparcie niż sam PiS. Karol Nawrocki ma z tym ogromny problem. On nawet nie dociąga sondażowo do poparcia, jakie w sondażach notuje PiS. Andrzej Duda jednak miał regularnie poparcie wyższe. No dziesięć i pół miliona głosów, no to to jest potężna armia wyborców, zdecydowanie powyżej. No PiS w szczytach swoich miał siedem osiem milionów głosów, dziesięć i pół, czyli dwa miliony głosów ekstra. No to to jest kapitał, którego Karol Nawrocki może pozazdrościć. Pytanie, czy no oczywiście po pięciu latach rządów, po dziesięciu, po dwóch kadencjach Andrzeja Dudy, to się te proporcje już trochę inaczej rozkładają, to raz, ale też to, że Karol Nawrocki tak silnym wsparciem zyskuje rozpoznawalność, wchodzi na te wyższe rejestry w tym sensie, że wydaje się, trudno się spodziewać, żeby teraz już nie miał w sondażach tych trzydziestu procent, które ma w sondażach PiS. To już będzie dla niego bardzo dużo, bo już wszelkiego rodzaju spekulacje o tym, czy może, czy nie może wejść do drugiej tury, absolutnie należy uznać za niebyłe.
No dobrze, to w takim razie Jan Rojewski. Ja przypomnę tylko, że taki jeden szczegół był nowy sondaż zaufania do polityków. Prezydent kraju wypadł z pierwszej trójki, co się no, od dawna nie zdarzyło. No dobrze, Jan Rojewski, ale to wystąpienie i to poparcie, jak interpretować?
Jeżeli wypadł z pierwszej trójki, to będzie spadać dalej, zachowując się w ten sposób. To znaczy, muszę tu powiedzieć, że to jest absolutny brak klasy prezydenta Andrzeja Dudy. Prezydent ze, z racji spełnionej przez siebie funkcji powinien być apartyjny, bezpartyjny. Wiemy, że nie jest. Wiemy, że jest aktorem życia politycznego przecież. Wiemy, z jakiego obozu się wywodzi, ale powinien robić wszystko, żeby to wrażenie zamazywać lub przynajmniej sprawić, żeby ludzie, ludzie nie, nie kojarzyli go tak bardzo z jednym obozem politycznym. Powinien być prezydentem wszystkich Polaków. No i jeżeli wiele ludzi mogło mieć wątpliwości przez lata, czy Andrzej Duda jest prezydentem pisowskim, czy prezydentem wszystkich Polaków, tak po wczorajszej konwencji absolutnie wydaje mi się, że postawił taką kropkę nad i tej, tej swojej prezydentury, pokazał, że jest prezydentem po prostu ściśle partyjnym, ściśle pisowskim. I tutaj należy też dodać, że Andrzej Duda walczy o swoją polityczną przyszłość, to znaczy wiadomo, że były różne spekulacje, czy on trafi do M K O L u, czy będzie się zajmował czymś w jakimś takim ciele międzynarodowym. No, każda z takich robótek byłaby jednak zjazdem w dół od stanowiska prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. I w tym momencie chyba już wiadomo, i to, to się staje jasne, że Andrzej Duda wiąże swoją przyszłość z, z karierą polityczną w, w kraju. Spekulowało się właśnie, czy, czy nie poprzez Sławomira Mentzena. W momencie, w którym już wiadomo, że Sławomir Mentzen nie wejdzie do drugiej tury, no to zdaje się, że powrócił chyba do, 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 do macierzy i, i próbuje...
Ale ciągle partia Mentzena, Konfederacja, ma dobre notowania.
Ma, ma bardzo dobre notowanie, ale nie wejdzie do drugiej tury.
Można sobie wyobrazić okoliczności, że jest rząd Konfederacji, PiSu z premierem Andrzejem Dudą?
Można sobie wyobrazić taki świat, tak. Z całą pewnością.
No dobrze, Marcin Piasecki też razem z nami. Ja tylko dorzucę jeden element, że już kiedyś Poparcie Andrzeja Dudy w wyborach było dla prezydenckiego ministra Wojciecha Kolarskiego, no ale nie wystarczyło to poparcie. Nie dostał się do Parlamentu Europejskiego. Oczywiście to nie jest tożsama sytuacja, no ale, ale już coś takiego było.
Nie, nie mogę sobie wyobrazić, naprawdę nie mogę sobie wyobrazić Aleksandra Kwaśniewskiego robiącego coś takiego.
No przecież Aleksander Kwaśniewski to zrobił.
No dobrze, panowie.
Podczas swojej kadencji?
Poparł Włodzimierza Cimoszewicza w dwa tysiące piątym roku.
Panowie, panowie, dobrze, to teraz, teraz Marcin Piasecki.
A propos wyobraźni politycznej.
Jeżeli chodzi o Wojciecha Kolarskiego, to tam sytuacja była znacznie bardziej skomplikowana niż, bo proste poparcie Andrzeja Dudy o tyle nie wystarczyło, że za takim poparciem no musi jednak coś iść. Musi iść po prostu to, że to jest dobry kandydat, a po drugie, no to jednak machina partyjna powinna go wspierać. No i tu z tym ostatnim elementem był dosyć duży problem. Po prostu, co jest może troszeczkę nawet znaczące dla, dla tego, o czym dzisiaj mówimy, po prostu PiS niespecjalnie starał się, żeby wypromować tego kandydata. No ale teraz właśnie mamy od wczoraj sytuację inną. Ja tutaj zgadzam się, że jakieś maski, jakieś złudzenia po prostu opadły, tak, że, że Andrzej Duda stara się mimo no, jasnego swojego zaplecza politycznego, że stara się jednak od tego zaplecza trochę oderwać, no i przynajmniej w tej jakiejś deklaratywnej, deklaratywnej rzeczywistości, no, kreuje się na człowieka, który jest tak no, ponad, ponadpartyjny. No tutaj nie. Przyznam, że to, co wydarzyło się wczoraj, no rzeczywiście było dosyć, dosyć żenujące, bo tutaj nawet nie chodzi o to, że Aleksander Kwaśniewski kiedyś poparł Cimoszewicza, czy nie i tak dalej, tylko proszę zauważyć, Andrzej Duda przemawiał jak no, wręcz funkcjonariusz partyjny, tak, funkcjonariusz PiSu. I teraz rodzi się pytanie, dlaczego właściwie to zrobił? No oczywiście, być może rzeczy został namówiony przez swoje zaplecze i tak dalej, żeby wesprzeć Karola Nawrockiego. Ale przecież Andrzej Duda musi myśleć też o swojej przyszłości. I ta przyszłość, i tutaj się zgadzam z moimi przedmówcami, właśnie zaczyna się klarować w stronę jednak uczestniczenia w życiu politycznym polskim po tej pisowskiej, w tym pisowskim wycinku rzeczywistości. No i pytanie, na co liczy Andrzej Duda? Czy rzeczywiście, tak jak tutaj przez chwilę mówiliśmy, na przykład na bycie premierem, tak, rządu PiSu i Konfederacji, ale być może na jakąś schedę po, w momencie, kiedy Jarosław Kaczyński odejdzie na emeryturę, schedę w, w, w PiSie, zwłaszcza, że chyba jest jednym z niewielu kandydatów, może tak to nazwijmy, jedną z niewielu osób, jeden, jednym z niewielu liderów tego środowiska politycznego, jednak mimo wszystko, który potrafi jednak no, jakoś zastąpić, jak mi się wydaje, Jarosława z, z Kaczyńskiego i ma takie, bym powiedział, nie frakcyjne, ale troszeczkę bardziej, może liczyć na takie troszeczkę bardziej ogólne poparcie, również poparcie społeczne wyborców, wyborców PiSu. Że właśnie jego przyszłość zaczęła, zaczęła od wczoraj już bardzo wyraźnie grawitować, grawitować w, w tę stronę. Oczywiście to jakoś wesprze kandydaturę Karola Nawrockiego. Natomiast czy to będzie jakiś przełom w poparciu dla Nawrockiego, który, tak jak wspomniał Agaton, ma olbrzymie problemy z tym, żeby dojść do poziomu poparcia PiSu jako tam, takiego, no to szczerze powiedziawszy, to do końca nie wiem, dlatego że, że było wiadomo, że tak czy inaczej Andrzej Duda jest po tej stronie i można było się domyślać, można było wyczuć, mimo tych spotkań z Mentzenem, że jednak grawituje w stronę Nawrockiego.
Przepraszam, ja chciałem tylko tutaj słowem uzupełnienia, tak jak wspomniałem wcześniej o, o Kwaśniewskim i tutaj padły słowa, że poparł Cimoszewicza, to może zacytuję.
No tak. Mhm, mhm.
Więc Aleksander Kwaśniewski w dwa tysiące piątym roku powiedział tak. Chciałem, żeby Cimoszewicz kandydował, jest politykiem doświadczonym i wyrazistym. Myślę, że z punktu widzenia demokracji wyborcy to dobrze, że taki kandydat jest.
To, to nie jest poparcie?
I jakże, jakże delikatny jest ten komunikat, że dobrze, że taki kandydat jest w stosunku...
Ale przepraszam, to jest bardzo dobrze, że pan redaktor zaznaczył, że to jest dwa tysiące piąty rok. Przypomnę, że jest rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Nikomu w dwa tysiące piątym roku nie przyszło, nie przyszłoby do głowy stosować w kampanii wyborczej haseł, które da się zapisać tylko gwiazdkami, bo są tak wulgarne, że liter się do tego użyć nie da. No, to jest radykalna zmiana w po- języku polskiej polityki politycznej. Nie można.
Jakże delikatny był tamten komunikat w stosunku do zjawienia się na konwencji wyborczej.
No bo to jest dwa tysiące, bo to jest dwa tysiące piąty rok, a nie dwa tysiące dwudziesty piąty.
Więc podtrzymuję swoją opinię, nie wyobrażam sobie Aleksandra Kwaśniewskiego robiącego takie rzeczy.
Ale przecież poparł. No, pan powiedział wyraźnie, nie wyobraża pan sobie, że Aleksander Kwaśniewski mógł poprzeć kandydata.
Wyraził, wyraził sym... Nie no, cieszy się, cieszę się, że jest taki kandydat.
No poparł wprost, no.
Być może się cieszę, że to jest tego, że są inni kandydaci.
Nie, to jest poparcie jednoznaczne. Cieszył się tego przy Włodzimierzu Cimoszewiczu, poparł go jednoznacznie. Już można przekręcać rzeczywistość, ale zachowajmy choć już pozór tego, że staramy się trzymać choć trochę rzeczywistości.
No dobrze, no ale tam,
Trzymam się nieustająco.
No właśnie zauważyłem.
ale tam, no pamiętajmy co do zmiany, no to e, no, no, ni mniej, ni więcej, tylko prezydent matactwa wyborcze zapowiedział. A tak to jest zinterpretowane, no w tą stronę Agnieszka Kublik idzie chociażby.
A czyli no prezydent... Prezydent, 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 prezydent wrzucił mnóstwo rzeczy, a czy tutaj mnie przede wszystkim dziwi, tutaj to taki zbiorczy komentarz do, do redaktorów Rojewskiego i Piaseckiego, że oni są zdziwieni, że Andrzej Duda, że maski opadły, Andrzej Duda wspiera, wspiera e, Karola Nawrockiego. Gdybyśmy zapyta, gdyby padło takie pytanie e, tydzień temu, jaką frakcją związaną polityczną jest e, Andrzej Duda, żaden z was nie miałby żadnej wątpliwości, że absolutnie PiSem i absolutnie za Karolem Nawrockim.
No to dla mnie jest ciekawe, dlaczego jeszcze jesienią mówił, że on nie jest od popierania.
A nie, no Andrzej Duda prowadził swoją grę, no bo to jest, to, to wiadomo.
Ale jaką grę, na jaki temat? Co ma z tej gry?
Nie, no to jest, to jest właśnie, możemy spekulować właśnie, czy to jest właśnie, no po, po co, po co on to, on to wszystko robi. Wiadomo, że raczej no najprostszy, najprostsze, najprostsze wytłumaczenie, chce po prostu zachować jakieś wpływy w nowej kancelarii prezydenckiej. No wiadomo, że był jednoznacznie On ma szansę polityczne wpływy zachować tylko wtedy, gdy rządzi PiS, czy jest prezydentem kandydat przez PiS wskazywany.
Dobrze, panowie, pójdźmy dalej.
No i, no i próbuje, i próbuje w tym wszystkim jakoś się odnaleźć i mieć...
No próbuję, ale to jakby, no gdyby ogłosił to, no nie wiem, jeszcze jesienią, to też by niczego nie zmieniało.
Nie, no zmie- o, ale, o, ale o, oczywiście, że zmienia radykalnie, bo teraz jest inna temperatura sporu.
Tak samo jak teraz, nie wiem, czy coś zmienia.
No sam fakt, że od tego zaczęliśmy audycję, no to, to już jest, to już jest bardzo dużo.
No tak, no.
Gdyby to zrobił...
Bo to jest dla tych wyborców Prawa i Sprawiedliwości i Nawrockiego ewentualnych ważna rzecz.
Tak, gdyby, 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 to, gdyby to zrobił na jesieni, to byśmy zaczęli tę audycję na jesieni, a nie, a nie, a nie, w, a nie na ostatniej prostej kampanii prezydenckiej.
Panowie, ale wtedy, wtedy też o tym, wtedy też o tym rozmawialiśmy, że nie.
No w każdym razie liczy się właśnie też tempo w polityce, rozpisanie bardzo precyzyjnie kampanii wyborczej jest normalne.
No dobrze, panowie, to teraz jeszcze taka rzecz, która jest moim zdaniem bardzo ważna, bo ja tak czułem, że mówi się o polityce, która jest w cieniu pogrzebu papieża, a kto wie, czy to nie jest odwrotnie, że ten pogrzeb był w cieniu polityki. Ja tak coś czułem, tak mówiłem, że to będzie taki dzień pełen politycznych konotacji. No i to zdjęcie, czy zdjęcia y, rozmawiających w Bazylice Świętego Piotra Trumpa z Zełenskim, tak nachylonych do siebie, w tle jeszcze obraz chrztu bodajże. No to jest coś tak symbolicznego, że, że no nie wiem, ile może być bardziej symbolicznych zdjęć, jeśli chodzi o politykę, czy w ogóle jakieś sprawy publiczne. No ale proszę pamiętać, że tam w tle to jest tak, że kardynałowie stawiają te krzesła, a Zełenskiego do Trumpa podprowadzają premier Wielkiej Brytanii Starmer i prezydent Francji Macron. I to też są bardzo symboliczne zdjęcia. Dzisiaj te zdjęcia z bazyliki są przeplecone zdjęciami Zełenskiego, który rozmawia ze Starmerem i który rozmawia z Macronem na osobności. Przed tymi wydarzeniami. Będzie jakiś przełom? Jakaś zmiana, jeśli chodzi o, nie wiem, rozmowy pokojowe chociażby, tak zwane pokojowe.
Czyli tutaj jedna rzecz to się zmieniła. <clears throat> To, to jest, <clears throat> znaczy jedna, jedna rzecz jest tutaj komplikacja, wydaje mi się, że ważne zastrzeżenie trzeba położyć. My się strasznie emocjonujemy tym, co się dzieje na wschodnią granicą, tem- temperaturze negocjacji między w trójkącie Kijów, Moskwa, Waszyngton z jakimiś tam rolą pomocniczą Paryża, Berlina, Londynu. Natomiast tak naprawdę nic w tym trójkącie jeszcze się nie, wy, nie wydarzyło. W tym sensie, że nie podjęto żadnych twardych ustaleń, złożono jakieś podpisy. To jest cały czas negocjacyjne górki i dołki. Trump kocha Putina, Trump nienawidzi Putina, Trump krzyczy na Zełenskiego, Trump się z nim przytula w, katedrze, w Bazylice Świętego Piotra. Ta rozpiętość emocjonalna, właśnie to myślenie w kategoriach też trochę P R-u, takich właśnie emocji, te zdjęcia też nie są przypadkowe.
Obrazy. Obrazami myślimy od dawna.
No tak, bo to... No ale widać, że tutaj ktoś myślał, żebyśmy my myśleli tym obrazem, bo to nie dość, że oni są we, w tak symbolicznym miejscu, w tak symbolicznym momencie, To są, jest czysty kadr, tam nikogo nie ma na tych zdjęciach, nikogo nie widać. A fot-, zdjęcie jest mnóstwo, czyli fotoreporterzy mieli jasno wyznaczone. Stoicie w tym miejscu, absolutnie ani nie drgnąć, żeby nie zepsuć tego pięknego ujęcia. Tam na jednym zdjęciu bodajże jakiś kardynał z tyłu miga, generalnie to zdjęcie jest czyste. Miało być czyste.
Ale tutaj są, tutaj są ze strony ukraińskiej takie zapewnienia, że rzeczywiście tej rozmowy nikt nie słyszał.
Nie, no ale ukraińska strona, no po to jest, po to, po to, po to się robi wrzutki do mediów, żeby, żeby, żeby to właściwie wybrzmiało. No, po samej aranżacji zdjęcia nie mam żadnych wątpliwości, że to było, było przygotowane z pewnym wyprzedzeniem.
Możemy już powiedzieć, że w tym momencie, że prze- przełomu nie będzie w najbliższym czasie, bo rozbieżność zdań rosyjskiej i ukraińskiej jest tak szalona, że nie sądzę, żeby jedno spotkanie, jedna nawet udana rozmowa, jedna rozmowa bez krzyku i bez połajanek z Donaldem Trumpem cokolwiek zmieniła, tak?
Janek Rojewski.
To znaczy są kwestie yy, na przykład tego, czy Do, do, Donieck, Donbas do końca ma być zdemilitaryzowany. Mam na myśli ten teren, który ewentualnie y, przejęłaby Ukraina, tak? Tam, gdzie w tym momencie no jest tak naprawdę twierdza zrobiona, tam, gdzie każdy metr kwadratowy y, Rosjanie muszą wyrywać siłą. Y, gdyby, gdyby świat poszedł na to, co chcą Rosjanie zrobić, czyli właśnie okej, okay, Ukraina będzie miał kontrolę nad tą ziemią, ale zdemilitaryzowanym, no to jest jasne, że Rosjanie sobie za kilka lat tą ziemię po prostu wezmą spacerkiem. Inna sprawa, prze, żegluga na Dnieprze, prawda? Z jednej strony są Rosjanie, z drugiej strony są Ukraińcy i kto ma tą żeglugą zawiadywać? No Ukraińcy też mówią, że nie będziemy rozmawiać z tymi, którzy y, nam tamę wysadzili, zrobili wielką katastrofę ekologiczną. W związku z tym y, takich punktów zapalnych jest na tyle dużo, że tak naprawdę dopóki nie będzie długich rozmów z obu stron i jak sądzę kontyngentu wojskowego, y, czy to australijskiego, czy to brytyjskiego, czy francuskiego, który będzie stał dosyć blisko granicy, to możemy zapomnieć o jakimkolwiek porozumieniu. Wojna będzie trwać.
Znaczy rozmowy są, dodajmy, rozmowy bardzo długie.
Bez kontyngentu. Panowie, nie zapominajcie o Marcinie Piaseckim.
Tak, ale tylko dorzucę jeden ważny, bo
Właśnie, właśnie.
Nie zapominajcie o tych, którzy są poza studiem.
długie rozmowy trwają cały czas na poziomie w Arabii Saudyjskiej.
No dobrze, Marcin Piasecki.
Bez Ukrainy.
A ja w przeciwieństwie do panów jestem z... Określiłbym to tak, że jesteśmy jednak świadkami pewnego przełomu. I tutaj rzeczywiście mają panowie rację, że nie ma żadnych podpisów, że w ogóle pokój, jego warunki to wydają się no, jakąś zupełną abstrakcją, czymś niesłychanie odległym. Ale ten um, przełom wydaje mi się, że polega na trendzie, tak? Trochę jak w tym naszych rozważaniach dotyczących sondaży, sondaży politycznych. Jeden się nie liczy, natomiast no, można jednak odczytać pewne trendy z pewnego zasobu danych. I tutaj podobnie, proszę zauważyć, że gdybyśmy rozmawiali, no nie wiem, na przykład parę tygodni temu, miesiąc temu, to byśmy ciągle pamiętali awanturę w Białym Domu, zachowanie Donalda Trumpa, najróżniejsze jego wypowiedzi, które no po prostu czołgały po ziemi Zełenskiego. Byśmy, byśmy w końcu pamiętali, jak absurdalne tak zwane warunki pokoju potrafi, potrafi zaplanować, może tak to określę, administracja Trumpa. No wiadomo, że niestety amerykański prezydent, tudzież jego otoczenie, to są ludzie mało przewidywalni, poruszający się takiej, bo to tak, takiej bardzo szerokiej amplitudzie nastrojów, pomysłów, emocji i tak dalej. No ale zauważmy jednak, że w przypadku Trumpa mimo wszystko, mimo tego całego jego rozedrgania, ta amplituda zaczęła się trochę zawężać. To znaczy jednak nie jedzie już tak po bandzie z jednej strony, żeby chlastać po prostu Zełenskiego, z drugiej strony bardzo przyjaźnie odnosić się do Putina, tylko zaczyna się to zawężać w stronę jednak taką, że no, pewnego dystansowania się od Rosji i tego, co wyczynia Kreml i Putin, zwłaszcza w wymiarze no, cierpienia ludności cywilnej i bombardowań. Z drugiej strony no, zaczyna jednak rozmawiać z Zełenskim, tak? Te, tego spotkania wcale nie, nie musiało być, prawda? W Watykanie. Panowie mogliby się minąć bez słowa i, i tyle. No i by zostało to, to, co było mniej więcej.
Ja też,
Znaczy,
Natomiast jednak coś się zmieniło.
ja też sobie i ja też sobie taką rzecz uświadamiam, jak patrzę na te obrazki, na tę dwójkę Trump-Zełenski, ale jednocześnie Starmer i Macron, gdzieś tam w tle na innych jeszcze ujęciach. To tak a propos tej debaty o polityce zagranicznej, z którą mieliśmy do czynienia w polskim Sejmie w ubiegłym tygodniu. Tam nikogo z Polaków nie ma, którzy tego Zełenskiego gdzieś wiodą w stronę Trumpa.
no nie, no ale to...
Też coś symbolicznego, można by powiedzieć.
Znaczy, no nie, no, nie wiem na jakiej podstawie my spodziewaliśmy się, że będziemy tutaj rozgrywającymi.
Nie, nie, no oczywiście, że się nie spodziewaliśmy.
No, Francja i Wielka Brytania ma, ma, ma problem, żeby wejść w duet. Znaczy, mówię to, to ciągnąc myśl redaktora Piaseckiego, bo ja też uważam, że to jest właśnie trend, oczywiście trend to nie są twarde podpisy pod twardymi deklaracjami zaakceptowanymi przez obie strony, ale trend jest właśnie taki, że, że jesteśmy chyba krok bliżej i takim sygnałem dla mnie, takim pierwszym sygnałem było tego, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, w tamtym tygodniu Marco Rubio, szef amerykańskiej dyplomacji, był w Paryżu i on tak mimochodem wrzucił, e, my chyba się z tymi Rosjanami nie dogadamy yy, i, i w ogóle wycofujemy się z negocjacji pokojowych. I w reakcji natychmiast Putin ogłosił jednostronne zawieszenie broni na Wielkanoc. Yy, I teraz podobna...
I oczywiście zawieszenie broni jest, tak.
Nie, na Wielkanoc. Wielkanoc minęła, przypominam. Yy, potem były te buta...
No tak, tak. I było, i było.
No, sami z siebie to zrobili. Ja to odebrałem jako sygnał. Teraz jest powtórka, że jednak, bo największy problem amerykański, takie się pojawiały analizy, oni nie za bardzo mają czym nacisnąć Rosjan. Rosja jednak stworzyła zmilitaryzowane państwo funkcjonujący w dużej mierze jako autarkia. Trudno sobie wyobrazić sankcje, które jej przyduszają, bo widać, że te sankcje raczej nie działają niż działają. Działają w tak odłożonym czasie, że nie ma to większego wpływu. W związku z tym brakowało tego lewara. Z tego wynika, że jednak Amerykanie mają jakieś trzymanie na Rosjan. Prawdopodobnie jest to szerszy pakiet. To nie jest tylko rozmowa o Ukrainie, ale również rozmowa o Iranie, Bliskim Wschodzie, być może o Chinach, ale, ale
No, nie wiem, no, bo nie, nie, można sobie w ogóle nie wyobrażać, że nasi będą podprowadzali e, Zełenskiego do Trumpa, ale e, no, w świetle tego, co się u nas wydarzyło, no to też ani nikt ze strony obecnej koalicji, ani Andrzej Duda też nie podprowadzał.
Nie jesteśmy jednak mocarstwem atomowym. Nie jesteśmy jednak mocarstwem atomowym. Wydaje mi się, że tutaj ten potencjał militarny jest najważniejszy w tej dyskusji tak naprawdę. Oczywiście my robimy wszystko, żeby zwiększyć nasz, nasz potencjał naszej armii, ale na ten moment broni atomowej nie mamy. Ci, którzy są przy stole, mają.
To jeszcze Marcin Piasecki przez chwilę.
Jedno, jedno zdanie takie uzupełniające. Być może, chociaż tutaj mam bardzo duże wątpliwości co do słuszności tego ruchu, być może sytuacja by się zmieniła, jeżeli chodzi o obecność Polski przy tym, w tym, tej negocjacyjnej układance, gdyby ze strony polskiej była jasna deklaracja, jeżeli chodzi o no, ewentualne z, z uczestniczenie w siłach, no jakkolwiek je nazwiemy, rozjemczych, pokojowych i tak dalej. Tej deklaracji nie ma i najprawdopodobniej nie będzie, co zresztą deklarował Radosław Sikorski w swoim expose. I to w opinii części komentatorów właśnie wytrąciło nam tą możliwość no, szerszego uczestniczenia w tych negocjacjach, aczkolwiek no, przyznam, że jeżeli chodzi o wysyłanie polskich żołnierzy właśnie w charakterze sił rozjemczych, pokojowych czy jakichkolwiek innych na Ukrainę, no to sam miałbym bardzo duże wątpliwości.
Znaczy, to, to ja pójdę dalej. Moim zdaniem żadnych sił rozjemczych nie będzie. Nikt tam nie wyśle wojsk. To, co mówili Francuzi i Brytyjczycy, co wyślą, to przynajmniej Brytyjczycy bardzo szybko zmienili zdanie i wojska się zamieniły w patrole powietrznej, bo bliżej nieokreślonej częstotliwości. Tych wojsk zwyczajnie nie będzie, także ja też mam nadzieję, że ten, ta faza wojny dobiega końca, aczkolwiek nie mam żadnych wątpliwości, że to jest tylko fa- koniec fazy wojny, a nie koniec wojny. Na pewno będzie dogrywka za kilka lat, być może nawet bardziej brutalna, o dużo większej skali.
Os- I jeszcze krótkie ostatnie słowo. Jan Rojewski.
No, pozostaje nam trzymać kciuki za Ukraińców, żeby się trzymali mocno, bo też nie sądzę, żeby w najbliższym czasie do jakiegoś trwałego zawieszenia broni tam doszło. Po prostu.
Proszę Państwa, kończymy zatem. Agaton Koziński, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, miłej majówki.
Marcin Piasecki, dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.
Jan Rojewski,
Pozdrawiam.
Dziękuję Państwu.
dziękujemy również za uwagę. Kłaniamy się, kończymy poranny program Polskiego Radia R D C. Katarzyna Kowalczyk, Paweł Pęksa i Robert Łuchniak.